Cześć, z tej strony XRrazzo, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Terrarię. Ja już zeszłem sobie tutaj do podziemi, tam z miejsca teleportacji, tam. No, dobra, a tutaj zabiję sobie jakiegoś bossa. Yy, dobra. Jest tutaj dużo, ba- bardzo dużo szkieletów. Uff.
Insufficient mana.
No nie mam many. Tutaj jest jakiś kolejny boss.
My mana is low.
Ciach, ło. Łuk.
Insufficient mana.
Nie mam many. Ale strzelaj go. No, zabiłem go. No to dobrze.
My inventory is full.
Mój ekwipunek jest pełny. To... O, mam zwój identyfikacji, to sobie dosyć... O, to już coś. Teraz... Och, no dobra, dzięki piesku. Teraz sobie założę tą broń. Ma dużo większe obrażenia. Pierścionek. Aha, i miałem dać psowi jakieś rzeczy do, do sprzedania. To sprzedam. W sumie nie, to, tego nie będę sprzedawał. To sprzedam. Mm, to sprzedam i to też sprzedam. Dam sobie to. O, będę miał dwie takie bronie. Halabarda. Dobra, sprzedam te dwa pistoleciki. Yy, naładowane bereł też sprzedam. No dobra. A i to sprzedam, kaptur skórzany. Okej. To teraz yy, wyślę go, do, żeby sprzedał nam piesek.
Your pet has departed.
Yy, no dobra, pobiegł sobie. Ciach. Tutaj jest ten boss pokonany. Dobra. No. O, co to jest? Miotacz ognia? No, teraz mogę sobie przejść. O, tutaj jest to jak z bronią. Tajemnicza halabarda. No, zaraz sobie sprawdzę tą broń. Nawet nie jest niezidentyfikowana. Pewnie, że tak. O! Dobra. Mhm.
Your has returned.
Twoje wyżej zwraca i przynosi ci sto dwadzieścia jeden złota. Dobra. Idziemy sobie dalej. Szkielecik. Dobra. No ile jeszcze tych szkieletów tutaj przyjdzie? No to jest szkielet łucznik. Dobra. E, jakieś itemy wpadły? Nie. Skórzane naramienniki tylko. Zarażacz.
Ciach. Złoto. Zawsze mile widziane. No dobra, pokonam sobie ich. <sighs> Jeszcze zaraz sobie pójdę w tamtą stronę. No tutaj? Nie, tutaj nic nie ma. No i to jest zarażacz. Ciach po nim. Szkielet wojownik. Coraz mocniejsi są i kolejny boss.
Insufficient mana.
Siekiera.
Insufficient mana.
Nie mam many.
My mana is low.
Plugawy czarnoksiężnik.
My mana is low. My mana is low.
Sobie użyję tej many. No i mam kolejny poziom.
Skill. My pack is full.
Nienawidzę, nie lubię tych plugawych czarnoksiężników. Ciach. Okej. Sprawdzę sobie te itemy wszystkie. O, skórzana osłona głowy.
I can't carry anymore.
Skórzana osłona głowy.
I can't carry anymore.
E, siekiera. Nie, to dam do sprzedania. E, co ja tu jeszcze mam? A, pozbieram sobie ten zwój identyfikacji i zidentyfikuję sobie halabardę czy tajemniczą, tajemniczą halabardę. A, a, aha. Ostry dystans. Hmm, nie wiem, chyba na razie sobie... Aha, nie mam tyle siły. Nie, sprzedam sobie tę broń może... Albo nie. Nie, nie będę sprzedawał na razie. A tutaj jest jeszcze złoto. Nie wiem, czemu tego nie wyzbierałem. Tutaj też trochę złota, no i zombie. Dobra. E... A tutaj mamy kolejny, kolejną taką, nie wiem jak to się nazywa, waza czy coś takiego. Kolejną wazę. Zombie. No i plugawi czarnoksiężnicy, którzy mnie wkurzają. No dobra, co im po tym, jak i tak... Rabuś? Hm, jak i tak ich zabiłem. Stalowy...
I can't carry anymore.
Ach. Nie no, idę sobie do miasta kupić trochę tych zwojów identyfikacji, bo mnie to trochę wkurza. Wszystko sobie zidentyfikuję i będę miał spokój. E. Mm. Dobra, kto tutaj miał te zwoje? Kolos? Nie, Kolos nie, Kolos nie miał. To miał Tarn? Aha, nie, ta, ta dziewczyna miała.
E, a już nie ma. Hmm, dziwne. A, tu mam zaklęcie zamrożenia. Sobie dam. Znaczy no. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Hmm. Zbierający fokus lodu. Dobra, to ja chciałem kupić zwój identyfikacji. A już tego nie ma? Ach. Hmm, aha, właśnie. Tutaj się łączy żar. I te dwa żary sobie połączę i mamy matowy przepływ, żar przepływu. Hmm, tutaj są na początku. Aha.
What can I do for you?
Ach, te potwory przeszkadzają mi w pracy. Nazywam się Wasman. Zajmuję się badaniem żaru. Przybyłem do Torchlight, żeby zająć się badaniem żaru znajdującego się pod ziemią. Jednak te stworzenia uniemożliwiają mi zdobycie próbek. Może ty masz więcej doświadczenia wyboru. Proszę dostarcz mi próbkę świecącego żaru. Ach, kurde. Nie wiem, czemu tego sobie nie zaakceptowałem wcześniej. No, no bo on chce, żebyśmy znaleźli w kopalniach, kopalni je-, jeden czy tam dwa. Yy, poziom drugi, a ten kończy z nimi przeraża. Yy, żebyśmy znaleźli żar, pęknięty żar czy coś takiego. No a teraz mi się właśnie tam